Żydzi szemrali przeciwko Jezusowi, dlatego że powiedział: ja jestem chlebem, który z nieba zstąpił. I mówili: czyż to nie jest Jezus, syn Józefa, którego ojca i matkę znamy? Jakżeż może on teraz mówić: z nieba zstąpiłem? Jezus rzekł im w odpowiedzi: nie szemrajcie między sobą. Nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli go nie pociągnie Ojciec, który mnie posłał. Ja zaś wskrzeszę go w dniu ostatecznym. Napisane jest u proroków: oni wszyscy będą uczniami Boga. Każdy, kto od Ojca usłyszał i przyjął naukę, przyjdzie do mnie. Nie znaczy to, aby ktokolwiek widział Ojca. Jedynie ten, który jest od Boga, widział Ojca. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, ma życie wieczne. Ja jestem chlebem życia. Ojcowie wasi jedli mannę na pustyni i pomarli. To jest chleb, który z nieba zstępuje. Kto go je, nie umrze. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało wydane za życie świata. Słuchamy dalszego ciągu szóstego rozdziału świętego Jana. I kiedy, kiedy słucham powracający, powracające słowo: ja jestem chlebem życia, kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki, powtarzane i powtarzane. Jest jak woda, która kapie na kamień. Co może woda zrobić? Może wydrążyć skałę. I to słowo, które przychodzi do nas i przychodzi i kolejną niedzielę, i w przyszłą niedzielę znowu przyjdzie do nas, ma moc wydrążyć te twarde nasze serca, które, y, którym trudno jest wierzyć, że to życie wydane jest odpowiedzią na wszystkie problemy, które mamy. Piękne jest to, jak Pan przeprowadza nas przez te czytania. Pierwsze czytanie, które nam otwiera pewną perspektywę, w której możemy się przeglądać, jak wiele razy jesteśmy zniechęceni naszym życiem, tak jak Eliasz, mimo, mimo tego powołania na bycie jednego z największych proroków, prorok jak ogień, który odnosi takie sukcesy, kiedy zderza się z rzeczywistością, mówi: Panie, nie chce mi się żyć, nie chce mi się żyć, nie jestem lepszy od innych. Myślę, że to jest taki dobry punkt wyjścia Dzisiaj dla nas, którzy może doświadczamy takiego momentu, mimo pięknych momentów naszego życia, kiedy byliśmy szczęśliwi, kiedy doświadczaliśmy miłości, kiedy widzieliśmy, jak wszystko się pięknie układa, jak, jak idzie. Doświadczamy w pewnym momencie, że na przykład, nie wiem, porwane są nasze relacje w małżeństwie i, i mówimy: Panie, zabierz moje życie, nie jestem lepszy od innych, nic się nie udało. Kiedy jesteśmy na starość kuszeni, żeby przeklinać nasze życie, mówiąc, to nic nie miało sensu, wszystko zepsułem, nic dobrego nie zrobiłem, co zostanie po mnie? Albo kiedy mamy porwane relacje z dziećmi, które odchodzą i, i jesteśmy w takiej sytuacji, takiej depresji duchowej, tak jak Eliasz. I dzisiaj, obojętnie w jakiej sytuacji jesteśmy, jak przychodzimy, to dzisiaj słyszymy Chrystusa, który mówi do nas: bierz i jedz, bierz i jedz. To jest ten chleb, żebyś się nasycił. Chleb, który jest odpowiedzią. Postępujcie tak, jak Bóg postępuje, mówi dzisiaj święty Paweł. Nie? Postępujcie tak, jak On, bądźcie Jego uczniami. I rzeczywiście psalm, który Pan Bóg włożył w nasze usta, mówił: spójrzcie na Niego, a rozpromienicie się radością. To jest, Chrystus mówi o sobie: ja jestem chlebem życia. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. W tych naszych sytuacjach porwanych relacji, klęski, którą ponieśliśmy, może wychowawczej, bo widzimy, że nasze dzieci prowadzą życie zupełnie inaczej niż, niż chcielibyśmy, żeby prowadzili. Odchodzą od Boga, żyją, jakby Boga nie było. I na każde nasze słowo reagują agresją. Już nie wiemy, co mamy zrobić. Kiedy wydaje się, że wszystko stracone. Chrystus mówi: spójrz na mnie, rozpromienisz się radością. Ciało, moje ciało wydane, ten chleb przyjdzie do nas dzisiaj. Ciało wydane. I patrzymy się na Chrystusa. Co to znaczy ciało, które jest wydane za grzechy? Uczy nas postępować w tej sytuacji, w której jesteśmy, w tych naszych porażkach, nie, katastrofach naszych. Chrystus umiera opuszczony przez wszystkich. To jest sukces, jaki odnosi Bóg na ziemi. Odrzucony, zdradzony, uważany za oszusta. Chrystus, który mówi, to jest moje ciało wydane, Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Dlatego święty Paweł mówi, przebaczajcie sobie. Tak jak Bóg przebaczył nam, przebaczajcie. To jest odpowiedź na tę nasze, naszą, naszą sytuację, której doświadczamy, depresję. Może patrzymy się na nasze życie zakonne. Nie? Tutaj siostra pięćdziesiąt lat, prawda?
Ja pamiętam kiedyś, jak miałem imieniny i ten wtedy jest ta Ewangelia proklamowana o Tomaszu, który mówi, nie uwierzę, jak nie wsadzę palca w ranę, nie? I wtedy dla mnie było takie olśnienie, które mówi, że poznać Chrystusa poprzez przebaczenie. Bo kiedy patrzę się na swoje życie, też sobie myślę, ja mam trzydzieści jeden lat kapłaństwa, myślę sobie, jeden, jedna wielka porażka. Nic nie zrobiłem z, wobec tej misji, którą, którą Bóg mi powierzył. Nie, nie, nie stanąłem na wysokości zadania, nie, nie byłem jak, jak Chrystus, który idzie jak ogień. Porażka. Mówię, ale nie ma sytuacji bez wyjścia dla Chrystusa. Z Chrystusem zawsze jest nowy początek. Dlatego Chrystus mówi, bierz i jedz. Spójrz na mnie. To jest ten chleb. Odpowiedzią dzisiaj na tę sytuację, na nasze depresje, na nasze porażki, porwane relacje małżeńskie, rodzinne, z dziećmi. Jest ten chleb. Mówi, tak przebaczaj. Jak dzisiaj Bóg przychodzi, mówi, bierz, jedz, to jest moje ciało wydane, wydane za ciebie. Taki ty będziesz mógł wkraczać w tej sytuacji tych porażek i katastrof, porwanych relacji, zawiedzionych nadziei. Będziesz mógł wydawać swoje życie. To jest odpowiedź. To jest droga, na której będzie przychodzić życie. Mówi, skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan. Skosztujcie tego chleba. To znaczy, przyjmijcie tę miłość, która się wydaje i to czyńcie na Jego pamiątkę, a zobaczysz, jak dobry jest Pan. Bo my często szemrzemy, tak jak Żydzi mówią, jak to, to jest chleb, to życie wydane, przebaczać, to jest odpowiedź na, na te porwane relacje. To ileż razy mam przebaczać? Zawsze ja mam przebaczać? Na głowę mi wejdą. Tu się już nic nie da zrobić. Teraz trzeba by, powinno, powinienem być twardy teraz. Powiedzieć, co myślę o tym, że nie wolno tak postępować, nie wolno tak traktować. Ile razy mam być łagodny, jak mówi dzisiaj święty Paweł, nie? Dobry, miłosierny. Ja raczej jestem pełen goryczy, uniesienia, gniewu. Krzyczę, jak mi się coś nie podoba. A powie mi, nie, bądź łagodny, bądź łagodny, przebaczaj. Panie, ile razy? Siedem razy? Nie mówię ci siedem razy, siedemdziesiąt razy po siedem. Mówi, Panie, przymnóż mi wiary. Na ten mój brak wiary, że, że to może być odpowiedź, to życie wydane. Stracić siebie, wejść w śmierć, w odrzucenie, tak jak Chrystus jest odpowiedzią, żeby doświadczyć życia wiecznego, bo to jest chleb życia wiecznego. Każdy inny chleb który syci, bo może to, jak odniesiemy zwycięstwo w, nie wiem, w argumentach, które podamy, jak wykażemy błąd, jak rzucimy prawdę między oczy, to odniesiemy sukces. To nikomu nie pomaga. Sami o tym wiemy. Udowodniliśmy nasze racje i co? I co? I nic się nie zmieniło, wręcz była rzecz o... gorsza. Rozdarcie się zrobiło gorsze. To jest chleb. Spójrzcie na niego, a rozpromienicie się radością. Oblicza wasze nie zaznają wstydu, bo Pan Bóg przyjdzie. I będziemy dzisiaj w czasie Eucharystii modlić się o Jego przychodzenie. Owszem, o przychodzenie na końcu czasów, ale ten koniec czasów jest, kiedy nam kończy się czas w naszym życiu, kiedy wszystko się rozpada. To jest ten czas, w którym Chrystus chce przyjść i zainterweniować, ale żeby On mógł zainterweniować, my musimy przegrać. To jest ta dobra nowina, to jest ten chleb życia wiecznego. Miłość Boga do nas, który zawsze przychodzi do nas w ten sposób. Moje ciało wydane, moja krew wylana. Bierz, bierz i jedz, bo jesteś słabiutki. Takie słowo, które przychodzi, pełne nadziei, które nas podnosi, mówi: ja zwyciężyłem świat. Jeżeli będziesz jadł ten chleb, oprzesz się o mnie, o ten sposób życia, życia wydanego. Twoje, twoje oblicze się rozpromieni, rozraduje, bo zobaczysz moje przyjście, mój triumf, moje zwycięstwo nad śmiercią. Oby to życie dzisiaj mogło przyjść do nas i znaleźć w naszym życiu miejsce.